Szanowni Państwo, w maju nie tylko w Urzędzie Ochrony Danych Osobowych, ale w ogóle w kwestiach dotyczących prawa do prywatności działo się niezwykle dużo i to niestety nie zawsze tak, jakbym sobie tego życzył. Prezydencka kampania wyborcza uwidoczniła, że emocje polityczne potrafią niestety przesłonić poszanowanie podstawowych zasad ochrony danych osobowych. Najpierw sztab jednego z kandydatów ujawnił dane osobowe, w tym dane o stanie zdrowia obywatela, którego historia miała związek z działaniami kandydata na prezydenta. Apelowałem wówczas do polityków, by nie zapominali o ochronie danych osobowych w trakcie kampanii i przypominałem o zasadach ochrony danych, jakie należy przestrzegać. Mimo to niewiele później drugi kandydat znowu wypowiedział się o tej osobie. Tymczasem osoba, której dane zostały udostępnione, nie wyraziła zgody na publiczne udostępnianie swoich danych. Nawet jeśli za publicznym omawianiem sprawy przemawiał interes publiczny, to sprawę dotyczącą wątpliwości związanych z nieruchomością czy umowami można było wyjaśnić publicznie bez ujawniania konkretnych danych osobowych człowieka. Z tych też powodów zmuszony byłem zająć się tymi i kolejnymi sprawami, w których mogło dojść do bezpodstawnego przetwarzania danych osobowych w przestrzeni publicznej. Powyższe przypadki stanowią dowód, że nadal w sferze publicznej zbyt mało uwagi przywiązujemy do ochrony danych. Ich znaczenie może ujść naszej uwadze, zwłaszcza gdy angażujemy się w realizację jakiegoś słusznego często celu. Tymczasem o ochronie danych osobowych nie można zapominać nigdy. Krzywda wyrządzona drugiemu człowiekowi przez nieopatrzne ich ujawnienie może być nie do naprawienia. Dlatego też zaproponowałem przeprowadzenie szkoleń z zasad ochrony danych osobowych, m.in. dla biur poselskich, senatorskich, klubów parlamentarnych, partii politycznych. Zwrócę się wkrótce o współpracę w tej sprawie do marszałka Sejmu i Krajowego Biura Wyborczego. Pomimo tych wypadków świadomość przepisów ogólnego rozporządzenia o ochronie danych osobowych, czyli RODO, rośnie. Takie wnioski nasuwają się po podsumowaniu 7 lat stosowania tych przepisów. 25 maja tego roku minęła 7. rocznica stosowania RODO. O tym akcie normatywnym słyszał chyba każdy. RODO ma jednak opinię prawa specjalistycznego i zbyt obciążającego np. małe czy średnie przedsiębiorstwa, bądź też organizacje pozarządowe. Jednak w mojej ocenie problemem nie jest samo rozporządzenie, ale przede wszystkim często zbyt formalistyczny sposób jego stosowania w praktyce. Prawo ochrony danych jest elastyczne właśnie dlatego, że jest oparte na analizie ryzyka, a nie na rygorystycznym wypełnianiu mnóstwa szczegółowych zaleceń prawnych. RODO daje administratorom stosunkowo dużo swobody co do sposobów realizacji swoich obowiązków. Oczywiście stawia pewne warunki. Mają to być działania skuteczne i zgodne z prawem. Wciąż jednak trzeba wyjaśniać, jak stosować RODO i stanowi to jedno z zadań Urzędu Ochrony Danych Osobowych.
Realizując to zadanie w maju w ramach programu UODO rusza w kraj wraz ze współpracownikami odwiedziłem Wielkopolskę. O tym, jak stosować przepisy o ochronie danych, rozmawialiśmy tam m.in. z przedstawicielami administracji oraz z przedsiębiorcami. W maju wraz z Kościelnym Inspektorem Ochrony Danych i Fundacją Konferencji Episkopatu Polski Bona Fama organizowaliśmy specjalne szkolenie dla inspektorów ochrony danych instytucji kościelnych. Niezależność regulacji dotyczących ochrony danych osobowych w związkach wyznaniowych, współpraca z Urzędem Ochrony Danych Osobowych czy relacje między prawem wewnętrznym kościołów a RODO to tematy, które zdominowały seminarium eksperckie Aktualne wyzwania ochrony danych osobowych w związkach wyznaniowych w Polsce, które 7 maja odbyło się w naszej siedzibie. Zaproszenie do uczestnictwa w wydarzeniu wystosowałem do wszystkich związków wyznaniowych w Polsce. Miały one swoich przedstawicieli wśród prelegentów oraz słuchaczy. W spotkaniu wzięło udział ponad 100 osób. W maju zorganizowaliśmy też seminarium o ochronie danych osobowych razem z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, na którym rozmawialiśmy o tym, jak minimalizować zagrożenia dla danych, które niesie automatyczne ich przetwarzanie. 27 maja mieliśmy zaszczyt wręczyć nagrody laureatom kolejnej edycji ogólnopolskiego programu edukacyjnego Twoje dane, Twoja sprawa. Statuetką Złotego Pióra zostały uhonorowane warsztaty projektowe połączone z tworzeniem gry planszowej Odoland Gra o Twoje dane osobowe Zespołu Szkół nr 1 imienia Stanisława Staszica w Kwidzynie. Gratuluję. Celem konkursu jest promowanie zasad ochrony danych osobowych wśród dzieci i młodzieży, popularyzacja wiedzy o ochronie danych osobowych wśród uczniów oraz podkreślenie istotnej roli tematyki prywatności i danych osobowych w życiu każdego człowieka. Maj to także duża aktywność Urzędu Ochrony Danych Osobowych w obszarze legislacji. Choć organ nadzorczy nie posiada inicjatywy ustawodawczej, to aktywnie włącza się w opiniowanie aktów prawnych, które swoim zakresem dotyczą ochrony danych osobowych. Zwróciłem więc uwagę, że pomysł nagrywania zabiegów leczenia endometriozy będzie oznaczać głęboką ingerencję w prywatność i projektowane przepisy trzeba doprecyzować, tak by zminimalizować zagrożenie dla danych. Także planowane zmiany w rejestracji do lekarza muszą uwzględniać ochronę danych osobowych. Rejestracja wspierana przez system informatyczny wykorzystujący nasze dane biometryczne, w szczególności głos, ułatwi nam życie, ale wymaga odpowiednich zabezpieczeń i precyzji w projektowanych przepisach. Po analizie wyroku Trybunału Sprawiedliwości dotyczącego styku ochrony danych osobowych i dostępu do informacji publicznej w Czechach wskazałem na potrzebę doprecyzowania polskich przepisów ustawy o dostępie do informacji publicznej. Chodzi o to, by zapewniając dostęp do informacji publicznej, nie naruszać jednocześnie prawa do prywatności osoby których taki wniosek dotyczy. Włączyliśmy się także w pracę Ministerstwa Sprawiedliwości nad zakresem danych świadków, które są pozyskiwane i przetwarzane w postępowaniach karnych. Zmiany prawa są konieczne ze względu na coraz szersze możliwości techniczne dotyczące zbierania i przetwarzania takich danych. Ochrona danych jest jednym z priorytetów mojej działalności jako prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Z tego powodu każdy sygnał o naruszeniu przepisów o ochronie danych w stosunku do młodych osób traktuję bardzo poważnie i korzystam z przysługujących mi uprawnień. Dlatego też w maju zwróciłem się do Polskiego Związku Piłki Nożnej, by wyjaśnił, dlaczego uzależnił on udział dzieci w jednym z turniejów piłkarskich od tego, czy rodzice wyrażą zgodę na przetwarzanie danych osobowych swoich pociech. Poprosiłem o wskazanie, jaka była podstawa prawna takiego działania. O kolejnych działaniach w sprawie ochrony danych osobowych osób małoletnich będę informować Państwa już wkrótce. Dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam.